Nie mów zawsze really. Really? Dam ci trzy inne zwroty, które też są spoko. Numer 1. For real? For real?
Are you for real? Are you for real?
Theta for real now. Like
For real?
Czyli inaczej, serio? Aha, i zostaw dużo lajeczków. No i serduszków. Bo lubię. Numer 2. No way. No way.
No way. No way.
No way.
Inaczej niemożliwe. Numer 3. Get out of here. Get out of here. Get out of here.
Get out of here.
Get out of here.
Tak, i to znaczy wynocha, ale ma jeszcze jedno potoczne znaczenie, kiedy reagujemy na coś zaskakującego. Po prostu nie dowierzasz. Get out of here. Takie inaczej po polsku, ta na pewno, spadaj. Kliknij w link przypięty do opisu mojego profilu, jeśli chcesz w końcu nauczyć się języka angielskiego. Czeka tam na ciebie profesjonalny kurs. Take care, baby!